Co się stało dalej? Po tym, jak już Napoleon został pokonany, abdykował i trafił na Elbę. Otóż trzeba było po tych wojnach napoleońskich posprzątać. Napoleon zaczynał, mając Francję w takich granicach, jak tu widzimy, w 1800 roku. Tak zaczynał swój marsz do potęgi. W 1812, już tę mapkę znamy dość dobrze, miał ogromne obszary i bardzo dużo zmian wprowadzał w podbitych państwach. Tu granice przesuwał, tam zmieniał władców, tu obalał, tych uczynił kimś ważnym, no, swoją rodzinę, swoich, prawda, <clears throat> krewniaków w różne takie miejsca <clears throat> umieszczał na ważnych stanowiskach. Bardzo dużo zmieniał Napoleon. Mnóstwo, mnóstwo rzeczy tutaj kompletnie poprzestawiał. Wprowadził mnóstwo zmian niemalże w całej Europie. I teraz przegrał. Więc wszystkie te zmiany, które uczynił przez te kilkanaście lat, musiały być cofnięte. Ale nie mogły być już cofnięte do sytuacji sprzed wojen napoleońskich. Tego się już nie da zrobić. Pewne rzeczy raz zmienione nie mogą już wrócić do dawnego stanu. Więc trzeba ustalić jakiś nowy porządek, nowy sposób <clears throat> uporządkowania Europy. Kto ma uporządkować Europę? Kto ma ustalić, jak mają wyglądać te granice i tamte granice? Kto ma tutaj podejmować decyzje? Otóż najsilniejsi. Najsilniejsi, czyli Rosja, Prusy, Austria i Wielka Brytania. Te cztery państwa. A właściwie ci czterej władcy. Władcy, którzy rządzili tymi krajami, oni musieli zdecydować, jak ma wyglądać Europa po klęsce Napoleona. Ale żeby ustalić, trzeba porozmawiać. A żeby porozmawiać, trzeba się spotkać. I ci władcy tych czterech państw spotkali się w Wiedniu. Tutaj, w tym miasteczku, w stolicy Austrii, W Wiedniu. Tam doszło do spotkania nie tylko czterech przedstawicieli tych czterech państw, ale wielu innych. Mnóstwo, mnóstwo państw z całej Europy wysłało do Wiednia swoich przedstawicieli i tam zaczęło się coś takiego, co nazywamy Kongresem Wiedeńskim. Kongres Wiedeński, czyli wielkie spotkanie, gdzie ja mam to zdjęcie? O, nie, obrazek taki. Wielkie spotkanie najważniejszych osób w Europie, najważniejszych monarchów, książąt, polityków różnych, różnistych, mnóstwo, mnóstwo ludzi tu się spotkało i zaczęli rozmawiać. Oczywiście to nie do końca wyglądało tak jak tutaj, że wszyscy stłoczeni na sali stoją i rozmawiają. To trwało całymi miesiącami. Balowali, rozmawiali, a tam zrobili jakąś imprezę, a tutaj polowanie, a jeszcze jakąś ucztę. I tak sobie rozmawiali. To tu o czymś pogadali, to tam o czymś pogadali. I w końcu powolutku zaczęli uzgadniać każdą granicę w Europie. Trzeba było przedyskutować i ustalić, czy ma być taka, czy siaka, czy ma ten rządzić, czy tamten. Strasznie duży temat, bardzo skomplikowany. Nie będę w ogóle wchodził w kwestię tego, o czym tam dyskutowano na Kongresie Wiedeńskim, bo byłoby tego zbyt wiele. Ta mapka to już przeszłość. Ta mapka to też przeszłość. Skupmy się teraz na tej mapce. O. To jest mapka Europy w czasie Kongresu Wiedeńskiego, po Kongresie Wiedeńskim, no po wojnach napoleońskich, po prostu, 1815. To jest mapka Europy po klęsce Napoleona. I tak Europa wyglądała. Taki wygląd Europy ustalono na Kongresie Wiedeńskim tutaj właśnie. Jeśli ktoś chce, to może się bawić w porównywanie tych mapek sprzed Napoleona i po Napoleonie. Bardzo ciekawa zabawa, żeby szukać, znajdź różnicę. O, <laughs> można się zabawić w coś takiego. Znajdź różnicę, a potem szukaj w internecie, dlaczego ta granica została zmieniona w tę stronę albo w tamtę stronę. Nie będę w to wnikał. Ważne są tylko dwie rzeczy w tej chwili. Właściwie jedna rzecz. Jedna rzecz nas interesuje. Co się stało z Francją? Bo wiadomo, no w Austrii dalej rządził cesarz austriacki, w Rosji car rosyjski, a co się działo z Francją? Otóż na Kongresie Wiedeńskim ustalono, że, no tu pamiętajmy, tutaj są wojska austriackie, pruskie, angielskie, rosyjskie. Te wojska pojmały Napoleona.
Napoleona wysłali na Elbę. Tu jest Elba. I teraz, czy ci żołnierze, Austriacy, Prusacy, Rosjanie, czy oni mają tutaj stać bez przerwy? Otóż nie. Ktoś we Francji musi rządzić. I ustalono, że powinien rządzić legalny król. Tyle tylko, że ostatnim legalnym królem był Ludwik XVI, który został ścięty. No i właściwie jeszcze Ludwik XVII, jego <clears throat> dziesięcioletni syn, który zginął w rewolucyjnym <clears throat> więzieniu. Więc kto teraz ma rządzić? Ustalono, że władzę we Francji po Napoleonie powinien przejąć najbliższy krewny ostatniego legalnego króla, czyli jego brat, gdzie ja go mam? Tutaj, Ludwik XVIII. I on właśnie, ponieważ Ludwik XVI został ścięty, jego syn Ludwik XVII też zginął, więc on dostał numerek 18. I od tej pory władzę we Francji przejął brat Ludwika XVI, Ludwik XVIII. Trzeba pamiętać o tym przeskoku, że z szesnastki na osiemnastkę Ludwik XVII, ten mały chłopiec, no nie rządził praktycznie wcale, ale właściwie był królem, nawet będąc w więzieniu, uznajemy, że był królem. Więc to jest Ludwik XVIII. I właściwie wszystko wróciłoby do normy. Gdyby nie pewien szkopuł, gdyby nie to, że Napoleon uciekł. Napoleon był na Elbie i planował, a jakże, taki umysł nie może nie planować. Ludzie tego typu cały czas coś planują, coś kombinują, coś mają jakieś tam ambicje. I Napoleon uciekł z Elby, wrócił do Francji, to było w 1815. Jeszcze ci tutaj rozmawiali we Wiedniu. W Wiedniu się kłócili o granice, ucztowali, a Napoleon w tym czasie uciekł z Elby, wrócił do Francji i zaatakował Ludwika XVIII. Ludwik XVIII był tutaj w Paryżu. Wojsk austriackich, pruskich, rosyjskich, angielskich już tutaj nie było, ponieważ kiedy w Wiedniu ustalono, że przejmie władzę Ludwik XVIII, no to Ludwik XVIII zaczął rządzić armią francuską i inne armie już nie były potrzebne, więc wyszły z Francji. Opuściły Francję i we Francji rządził Ludwik XVIII, rządząc, albo raczej dowodząc armią francuską. I teraz Francja rządzona przez Ludwika XVIII została zaatakowana przez Napoleona, który miał ze sobą dosłownie garstkę żołnierzy. Kto tutaj może mieć większe szanse na zwycięstwo? Otóż Przewaga armii króla Ludwika XVIII nad malutką armijką Napoleona była miażdżąca. Ale co się stało? Otóż stało się to, że kiedy doszło do spotkania tych dwóch wojsk, wojska Ludwika XVIII i wojska Napoleona, to Napoleon wyszedł do wojsk przeciwnika. Gdzie ja mam to zdjęcie? O. I ci żołnierze, którzy mieli słuchać Ludwika XVIII, tak się wzruszyli, że zostawili swojego króla i przyłączyli się do Napoleona. Cała armia francuska przyłączyła się do Napoleona, ponieważ Napoleon, pomimo tych swoich ostatnich klęsk, cieszył się u nich nieprawdopodobnym zaufaniem. Cieszył się, miał ogromną charyzmę i żołnierze go po prostu uwielbiali. I zostawili Ludwika XVIII <laughs> i przyłączyli się do Napoleona. Ludwik XVIII w takiej sytuacji, kiedy stracił armię, kiedy cała armia francuska przeszła na stronę Napoleona, Ludwik XVIII musiał znowu uciekać. Tak jak wcześniej uciekał przed rewolucją francuską, tak teraz musiał uciekać przed Napoleonem i w ten sposób Napoleon znowu zdobył władzę we Francji. O. Znowu tutaj w Paryżu zaczął rządzić Francją. To wszystko się działo w 1815 roku. Kiedy dowiedzieli się o tym królowie innych państw, szczególnie Anglicy, Prusacy, Austriacy, Rosjanie, wszyscy byli przerażeni. Każdy doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jeśli Napoleon dostanie chociaż rok, czy chociaż 2, czy 3 lata, to znowu zbuduje we Francji tak potężną armię, że może podjąć próbę podbicia Europy po raz drugi. Więc nie wolno było dopuścić do tego, żeby tutaj w Paryżu królował Napoleon przez dłuższy czas. Należało go jak najszybciej pokonać. Błyskawicznie i bezwzględnie rozprawić się z Napoleonem, ponieważ był zbyt niebezpieczny dla całej Europy. Chociaż Napoleon twierdził, że już teraz, po tym całym zamieszaniu i po tym, jak odzyskał władzę, to teraz to on już chce tylko pokojowo żyć z wszystkimi. On przekonywał każdego, że on już tylko pokój, pokój, jeszcze raz pokój, z nikim nie chce wojny. Tyle, że nikt już mu nie wierzył.
Rosjanie mieli swoje wojska bardzo daleko, Austriacy jeszcze nie byli gotowi, natomiast były dwie armie gotowe do szybkiego uderzenia. Armia brytyjska i pruska. I te dwie armie ruszyły na Napoleona. Ruszyły z jasnym, prostym zadaniem pokonać Napoleona, póki jeszcze jest słaby. Napoleon błyskawicznie w ciągu 3 miesięcy zorganizował swoją armię, ponad 100-tysięczną, i ruszył przeciwko Anglikom i Prusakom. I mniej więcej tu, w tym miejscu, w dzisiejszej Belgii, troszkę na południe od Brukseli, może to sobie zajrzymy, o tu jest Polska, tu są Niemcy, Francja, tu jest Belgia i w Belgii stolicę widzimy tu, Bruksela, i troszeczkę na południe od Brukseli, tu. Tu jest miejscowość o nazwie Waterloo. Waterloo. I tam koło tej miejscowości odbyła się wielka bitwa Napoleona. Ostatnia już jego bitwa. Gdzie ja ją mam? O, tutaj. Najpierw starły się wojska angielskie z francuskimi. Tutaj Napoleon dowodzi swoimi wojskami francuskimi. Walczył z Anglikami i walka była bardzo wyrównana, ale w ostatniej chwili zaatakowali z boku Prusacy. Tutaj są Prusacy i te wojska pruskie rozstrzygnęły los tej bitwy. Napoleon przegrał. Nawet no do dzisiaj można jeszcze dyskutować, czy on by mógł wygrać tę bitwę, gdyby Prusacy nie przyszli. Może by wygrał, może by nie wygrał, bo pamiętajmy jeszcze o jednej rzeczy, że tutaj na czele wojsk angielskich stał jeden z najwybitniejszych angielskich dowódców, książę Wellington. O, to jest ten pan. Bardzo inteligentny. Napoleon obawiał się go. Z pewnością Napoleon zdawał sobie sprawę z jego umiejętności, ponieważ on dał się we znaki Napoleonowi w walkach w czasie wojen w Hiszpanii. To jak ktoś będzie chciał, to sobie więcej poczyta na ten temat. Także Napoleon wiedział, że ma przeciwko sobie nie byle kogo i nie dowiemy się, kto właściwie by wygrał w tej bitwie, gdyby nie Prusacy. W każdym razie Prusacy przybyli i sprawa została rozstrzygnięta. Napoleon przegrał. Przegrał ostatnią swoją bitwę z Anglikami i Prusakami. I uciekł. Uciekł z pola bitwy Gdzie ja to mam? O, tutaj jeszcze może zobaczymy. Tu jest książę Wellington i jego wojska. Widzimy takie charakterystyczne czerwone mundury, to są Anglicy. Tu mamy Napoleona i francuscy żołnierze, a tu Anglicy szarżujący, atakujący Francuzów. No i Francuzi, tutaj widzimy, jeden zginął, drugi ranny. Ten się zastanawia, czy może już uciec, a ten już ucieka. Widać tutaj ładny obrazek pokazujący klęskę Napoleona. Napoleon uciekł. Gdzie ja to mam? O. Spod Waterloo uciekł do Paryża, ale to już na niewiele się zdało, gdyż Anglicy i Prusacy zaraz tam do niego przyszli i znowu musiał się poddać. Znowu się poddał i znowu pojawiła się kwestia, co z nim zrobić. No wcześniej go już raz go złapali, wysłali go na Elbę, to uciekł, odzyskał władzę i znowu zaczął robić zamieszanie. Więc co teraz z nim zrobić? Otóż wzięli go Anglicy. Powiedzieli, my się nim zajmiemy. Wsadzili go na statek i wywieźli bardzo, bardzo daleko. Tutaj, tędy, tędy i tutaj mapka. Ta mapka nam się na nic nie przyda. O. Wywieźli go tu, tu, tędy popłynęli tym statkiem i tutaj. Potem tu popłynęli. Jeszcze dalej, jeszcze dalej. Jeszcze cofnę troszeczkę. O. To jest Ocean Atlantycki już, proszę spojrzeć, gdzie go wywieźli. Tutaj, tu. O, i gdzieś w tym miejscu jest taka wysepka, widać ją? Widać. To jest Wyspa Świętej Heleny. Bardzo daleko od Europy. I jak spojrzymy teraz na widok satelity, to zobaczymy, tu w tym miejscu jest taka willa. O, ta willa. To jest taka rezydencja właściwie, w której zamieszkał Napoleon i w której mieszkał już do końca życia. Gdzie ja to mam? O, tutaj. Longwood House. Tak wygląda dzisiaj. Dom, w którym Napoleon spędził ostatnie 6 lat życia. Tutaj mieszkał aż do swojej śmierci w 1821. Natomiast Europa, tak jak powiedzieliśmy, zakończyła czas wojen napoleońskich, zakończył się w taki oto sposób. Tak wyglądała Europa na końcu wojen napoleońskich, po ostatecznej klęsce Napoleona i po zesłaniu go na Wyspę Świętej Heleny. Tak to wyglądało. Dobrze.
To chyba wystarczy. I tak już bardzo dużo powiedziałem, bardzo długo to trwało, ale mam nadzieję, że nikogo nie zanudziłem, a jeżeli zanudziłem, to mam nadzieję, że mi wybaczy. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do widzenia.